Siemano moi drodzy, jak tam u Was leci? No dzisiaj po raz kolejny mam zamiar wykorzystać sposobność, że spaceruję, a spaceruję czterdzieści pięć minut w takiej kamizelce, dziesięć kilogramów. No i przy okazji mogę nagrać, powiedzieć kilka słów do telefonu, do kamery. W dzisiejszym odcinku chcę poruszyć taką kwestię jak e, krytyki, opinii innych ludzi, opinii naszej własnej, krytyki, autosabotażu. Z czego to się bierze, jak sobie można z tym radzić, no bo sądzę, że to dotyka część osób, że nie ruszają ze swoimi planami, ze swoimi marzeniami, nie realizują się, bo boją się, co to będzie, jeśli nam się nie uda, co pomyślą sobie o mnie inni, będą się śmiać, będą się nabijać, różne tego typu rzeczy. Więc może zacznijmy od tej krytyki wewnętrznej, od tej krytyki, którą mamy sami, od tego autosabotażu. Otóż nasz mózg ma już setki tysięcy lat, tysiące lat ewolucji, nie wiem ile, nie sprawdzałem tego, ale ludzkość już trochę na tej planecie istnieje. I otóż <clears throat> nasz mózg, zadaniem naszego mózgu jest nas chronić. I o ile setki tysiące lat temu <clears throat> wyrzucenie ze społeczności, z jakiegoś plemienia wiązało się z tym, albo konsekwencją, konsekwencją tego, tej sytuacji była taka, że nasze przeżycie spadało, szansa przeżycia malała, no łatwiej jest przeżyć w jakiejś społeczności, w jakiejś grupie, w jakimś plemieniu. Bronimy się przed dzikimi zwierzętami, przed innymi plemieniami, no a samodzielnie te szanse maleją, więc ludzie się nie wychylali, żyli w tych plemionach, podporządkowywali się innym, silniejszym jednostkom, ale dzięki temu mogli przeżyć, cieszyć się swoim życiem. No, w obecnych czasach to nam nie grozi, tak? Wyrzucenie z plemienia nie wiąże się z większym ryzykiem śmierci, z umieralnością, więc przede wszystkim nie mamy się czego tak bardzo obawiać, no ale nasze mózgi, ewolucja setki tysiące lat spowodowały, że boimy się tego, boimy się odrzucenia, no bo wiąże się to z nieprzyjemnymi konsekwencjami. Więc uświadommy sobie pewną rzecz, że zadaniem naszego mózgu niekoniecznie jest realizować nasze marzenia, jego nadrzędną funkcją jest nas chronić. A wyjście ze strefy komfortu, robienie rzeczy innych niż robią większość, wychylanie się, no jest nieprzyjemne i odczuwamy to jako coś nieprzyjemnego.
I część z nas nie rusza z miejsca, nie realizuje się, nie robi to, czego, na czym nam zależy, no bo co ktoś sobie pomyśli. Więc przede wszystkim nic tobie nie grozi, nie umrzesz z tego powodu, jak będziesz robić rzeczy nieco, niecodzienne, inne, wychylać się przed szereg. Kolejną, kolejnym właśnie elementem jest ego. Jest nasze ego, które nie lubi być mm, łamane, nie lubi być kruszone. No, ktoś sobie może o nas coś złego pomyśleć, ktoś może się z nas śmiać, nabijać, no to jest nieprzyjemne, to jest niewygodne, no albo co jeśli ja się mylę i ktoś mi zwróci uwagę, powie, no mój obraz siebie, moje poczucie własnej wartości może ulec zmianie, może się na jakiś moment skruszyć, pokruszyć, więc trzeba odłączyć czasami swoje ego, swój sposób myślenia. Nie wszyscy zawsze mamy rację, czasami można się mylić, to nie, nic nie ma w tym złego, że nie wiemy wszystkiego, że to w sposób, że sposób, w jaki myślimy, jest niekoniecznie zgodny z prawdą, z rzeczywistością, więc czasami odłączmy swoje ego. Czasami spójrzmy na to, co ktoś do nas mówi, jako jakąś może pozytywną krytykę, albo jest w tym jakieś ziarko prawdy, więc stańmy z boku. Ego to nie zawsze jest nasz sprzymierzeniec, czasami ego potrafi być wrogiem i blokować nas przed robieniem, przed realizowaniem się, tak? Więc mamy mózg, mamy ego, nie zawsze to jest naszym sprzymierzeńcem. Więc ten pojawiający się w głowie autosabotaż, krytyka, wewnętrzny krytyk, eh, trzeba pokonywać swoje, eh, trzeba pokonywać przeciwności, trzeba robić rzeczy niewygodne, wychodzić ze swojej strefy komfortu i małymi sytuacjami, tak? To może być na przykład jedziesz w tramwaju, jedziesz autobusem, albo, nie, przepraszam, jedziesz w windzie i stań yy, odwrotnie niż większość osób do drzwi, poczujesz trochę nieprzyjemne odczucie, ktoś się może na ciebie krzywo patrzeć, ale nie umrzesz z tego powodu. Takimi małymi rzeczami, sytuacjami możemy pokonywać swój wewnętrzny strach, opór przed robieniem nietypowych rzeczy. Inną kwestią, spróbuj w tramwaju, tak? W autobusie, w tramwaju, w miejscu publicznym zacząć sobie śpiewać i zobaczyć, co się stanie. Przez pięć dziesięć sekund może ktoś na ciebie popatrzy, ludzie pójdą dalej robić swoje rzeczy. Każdy z nas ma swoje życie, ma swoje problemy, ma swoje sytuacje i każdy z nas patrzy na siebie, nie patrzy na innych ludzi dłużej niż, nie wiem, kilka, kilkadziesiąt sekund, więc zastanów się na przykład, ile pamiętasz sytuacji w swoim życiu, że ktoś w swoim otoczeniu zrobił coś głupiego, coś, nie wiem, śmiesznego, zabawnego i ludzie się z niego śmiali. Ile sytuacji te, jesteś w stanie sobie teraz przypomnieć?
No założę się, że niewiele, no bo tak to wygląda. Większość z nas myśli o sobie samym, jesteśmy skupieni na czubku swojego nosa, więc <laughs> jeśli nawet zrobisz coś głupiego, coś innego niż inni, no to będziesz po prostu zapamiętany przez kilkanaście sekund, więc to moim zdaniem nie jest dobry argument, żeby nie ruszyć z miejsca, nie zacząć robić tego, na czym nam zależy. To jest kolejna rzecz. No i inną rzeczą, trzecią, ta opinia innych ludzi. Myślimy sobie, co ktoś sobie pomyśli, jak ktoś zareaguje. Stwarzamy w swojej głowie te scenariusze i powiedz mi, ile z tych scenariuszy się naprawdę spełniło. Ile z tego wszystkiego, tego hejtu cię spotkało, ile tej krytyki, ile nieprzyjemności, kompromitacji, ile z tego rzeczy się zdarzyło. Założę się, że niewiele, bo tak to jest. My w swojej głowie projektujemy wszystkie najczarniejsze scenariusze wyimaginowane, tworzymy jakieś sytuacje, insynuacje i wychodzi na to, że to my jesteśmy swoim największym krytykiem, swoim największym hejterem, a nie inne osoby. To my w swojej głowie projektujemy jakieś scenariusze, które później nie mają miejsca i wychodzi na to, że to my jesteśmy swoim największym hejterem, my jesteśmy swoją największą kotwicą, swoim największym ręcznym hamulcem, który blokuje nas od dalszego działania. No i tak jak mówię, trzeba stawiać temu czoła, trzeba małymi kroczkami robić rzeczy, nie, rzeczy niecodzienne. Nie wiem, przykładowa inna sytuacja, którą ja te, też robiłem w zeszłym roku. Zatrzymaj jakiegoś przychodnia, zapytaj, jak mu mija dzień, wyjdź ze swojej strefy komfortu i zobacz, co się stanie. Otóż nikt cię nie zabije, nikt cię nie wyśmieje, co najwyżej może cię zignorować i pójść dalej. Więc kwestionuj to, co myślisz na swój temat, na, na kwestionuj to, co myślą o tobie inni poprzez robienie właśnie tego typu rzeczy, a zobaczysz, że rzeczywistość jest zupełnie inna niż tobie może się wydawać. Ja jak zaczynałem rok temu dawać mm, ogłoszenia, pisać, że zajmuję się coachingiem, mentoringiem, no to jedna osoba to wyśmiała i napisała mi wiadomości, też mi powiedziała to w, osobiście w cztery oczy, więc za to mogę ją pochwalić, tak, że wykazała się tą odwagą, żeby mieć tyle odwagi cywilnej, żeby powiedzieć to mi w oczy. No ale komentarz był taki, jak za kogo ty się uważasz, kto dał ci pozwolenie, gdzie są twoje jakieś certyfikaty, co tam, co tam, że ty się uważasz za trenera, za coacha, bla, bla, bla. <laughs> No kurde, ja się zaśmiałem, tak? Bo czy certyfikaty mówią cokolwiek o czyimś doświadczeniu, o czyichś umiejętnościach? No tak, są może zawody, w których jest to potrzebne, nie wiem, typu lekarz, No jakieś zawody, w których dokument, inżynier, w których dokument potwierdzający twoją wiedzę, zdobytą edukację będzie ważny. Ale powiedz mi, przykładowo, nie wiem, mechanik samochodowy, no to będzie, wolisz pójść do mechanika, który ma papierki, który ma szkołę, czy który ma doświadczenie, którego polecają inni, tak? No ja wolę pójść do takiego, który, który wie, co robi, który ma dużo poleceń, który zna się na rzeczy i jest w stanie naprawić mój samochód. Przykładów można, podejrzewam, mnożyć, tak? Nie zawsze papierek jest tym, co świadczy o naszych, naszej wiedzy, umiejętności. Więc ktoś tam mnie zhejtował, czy to wziąłem do siebie, no przeczytałem tą wiadomość, czy wysłuchałem, zastanowiłem się obiektyw, w miarę obiektywnie, czy jest tam w tej wypowiedzi jakieś ziarenko prawdy, coś, co mógłbym wyciągnąć, jeśli nie, to idę dalej, tak? Tak samo teraz, tutaj w gazecie byłem z, ze swoim wyzwaniem, z, ze swoim wyczynem zdobycia gór w samych shortach zimą i też moja prywatna hejterka też mi coś tam napisała. O, tutaj nie, nie mówi się rys, tylko mówi się rysów, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Jak to przeczytałem, <laughs> też się zaśmiałem. No i można na to patrzeć z jednej strony w ten sposób, że o, ktoś nas hejtuje, ktoś nas krytykuje, o Boże, no ale no sorry, no wychodzimy z cienia, robimy rzeczy niecodzienne, płyniemy pod prąd, pod prąd, pod, e, w przeciwnym kierunku niż główny nurt, więc to jest automatyczne, że nie wszyscy się będą z nami zgadzać, nie wszyscy będą nas rozumieć, nie wszyscy muszą nas rozumieć i to jest okej, to jest wszystko okej. My żyjemy w tym swoim świecie, przeświadczeniu, e, chęci akceptacji, tolerancji, żeby wszyscy nas akceptowali, tolerowali, ale życie tak nie wygląda i to jest okej. Po prostu trzeba sobie zdać z tego sprawę, zaakceptować to. My nie jesteśmy dla każdego, nie wszyscy są dla nas. Trzeba patrzeć w ten sposób, że okej, no ktoś się z tym nie zgadza, ale są inni, którzy się z tym zgadzają, którym to się podoba, których to inspiruje i skupiać się na tej części publiczności, a nie na tej drugiej, tak? Więc to jest wszystko kwestią patrzenia na daną sytuację, na daną sprawę. Tak jak Robert Downey junior powiedział kiedyś w jakimś wywiadzie, że w kwestii krytyków czy hejterów, opinii innych osób, potakuj, kiwaj głową, uśmiechaj się, a potem i tak zrób swoje. I tak to wygląda. No, ktoś chce mówić, ktoś chce krytykować, to niech to robi, a my róbmy swoje, sprawdzajmy, testujmy, bo to jest nasze życie, nikt za nie nie będzie odpowiadał, a na starość, uwierzcie mi, nie chcecie Przed łożem śmierci spojrzeć na swoje życie, kurde, mogłem zrobić to, tamto, siamto, osiągnąć, spróbować, zaryzykować, a nie zrobiłem tego, bo bałem sobie, bo bałem się, co pomyślą sobie, co pomyślą sobie o mnie inni. Życie nie jest tego warte, trzeba próbować, realizować się. Ja to ro- robię, ja to jestem z tym szczęśliwy, cieszę się, pomagam innym, realizuję swoje marzenia, przy okazji robię coś dobrego, inspiruję innych do działania i patrzę na to w ten sposób. Innym przykładem pod kątem opinii innych osób to jest coś takiego, że dobra, ktoś was skrytykował, ktoś coś was, do was powiedział, albo boicie się, co, co dana osoba sobie o was pomyśli, jak zareaguje, no to pierwsze pytanie, dobra, zrobisz coś, ktoś się będzie śmiał i co dalej? No, kilka minut dyskomfortu, no i co dalej? No wrócę do domu, pójdę spać, no i co dalej? No prześpię się, będzie kolejny dzień, życie toczy się dalej. No nic wielkiego, tak? Ale dobra, powiedzmy, że ta, o, mówisz, że ta osoba jest dla ciebie ważna, że liczysz się z jej opinią, no i co dalej? No, w sensie, kim ta osoba dla ciebie jest, tak? Jesteś ważna, jest ważna, jest istotna. Okej, no dobra, no to jeśli ktoś ważny w twoim mniemaniu, istotny, będzie się z ciebie śmiał, nabijał, no to zastanów się, czy tą osobę tak naprawdę chcesz mieć w swoim otoczeniu, czy chcesz mieć osoby, które cię ściągają w dół, które się z ciebie nabijają, czy chcesz mieć w swoim otoczeniu osoby, które cię pchają do góry, tak? To fala wznosząca nosi wszystkie statki. Osoby, które osiągają sukces, raczej starają się pomagać innym osobom ze swojego otoczenia, tym, którym, na którym im zależy, a nie ściągają ich w dół. To tylko przegrani, ci, którzy nie osiągają nic w swoim życiu, próbują ściągnąć cię w dół do swojego poziomu, więc nie ma co na to patrzeć. Ja przestałem, odłączyłem się od tego, patrzę w jedną stronę, w jedyny słuszny kierunek działania to jest kierunek do przodu, nie do tyłu, więc nie przejmuję się tym, przestałem się tym przejmować, ale to też jest po prostu no, świadomy trening, tak? Zdanie sobie z tego sprawy, że tak będzie, zaakceptowanie tego i ja to traktuję jako trening mentalny, wrabianie w sobie po prostu tego światopoglądu, tej świadomości, że tak jest, nie ma co e, kłaść na szali swoich marzeń, planów, chęci realizowania tego, na czym nam zależy i stawiania na to opinię innych ludzi albo no, ten nasz krytyk wewnętrzny, autosabotaż, tak? Więc tak jak mówię, popatrz na to z tej strony. Masz mózg, którego zadaniem jest cię chronić. Robienie rzeczy nietypowych wiąże się z dyskomfortem, z robieniem rzeczy nietypowych. Masz ego, którego zadaniem jest, który boi się, po prostu jest kruche i czasami zrobienie rzeczy innej, nietypowej, no może się wiązać z załamaniem tego obrazu siebie, kruchego obrazu siebie, a nie oszukujmy się, nikt z nas tego nie lubi. No ale na tym to polega, że oso- osoby, które osiągają sukces w życiu, w sporcie, po prostu tłukły to swojego tyle razy, że po prostu je wzmocniły na tyle poprzez te swoje doświadczenia, że są niezniszczalne, tak? Potrafią iść do przodu i nie przejmować się takimi <laughs> pierdołami, no bo wierzcie mi, w większości przypadków ta opinia to jest po prostu pierdoła. Za pięć lat nikt nie będzie o tym pamiętał. Osoby, które teraz są w Twoim otoczeniu, za pięć lat najprawdopodobniej już ich nie będzie, będą inne. Zostaną tylko ci najbliżsi, typu rodzina, przyjaciele. No jeśli oni Cię nie wspierają, no to trzeba znaleźć sobie może innych, tak? Więc mamy to. No i krytykę innych osób, to tak jak mówiłem, no zastanówmy się, czy chcemy, żeby ktoś, kto jest w naszym otoczeniu, żeby nas ściągał w dół, czy wspierał. No, popatrzmy na to w ten sposób. Więc to są takie moje spostrzeżenia podczas tego krótkiego spacerku. No już nawijam ponad szesnaście minut, więc trochę się wzięło. Zastanówcie się czasem nad tym, czy jest warto kłaść na szali swoje, swoje ambicje. Moim zdaniem nie. Warto testować, warto sprawdzać. Czasami nawet swój własny światopogląd, swój własny sposób myślenia. I tyle. Więc dajcie znać w komentarzach, jak wy sobie z tym radzicie, jak wy się na to zapatrujecie, jak często to, co pomyślą sobie inni, zatrzymało was, albo może właśnie nie, nie zwracacie uwagi na opinie innych ludzi, realizujecie siebie, re-, realizujecie swoje plany, marzenia, ambicje. Widzicie, nawet teraz się zająknąłem, pomyliłem i się tym nie przejmuję, no bo no, świat nie jest idealny, ja nie jestem idealny, błędy się zdarzają, potknięcia się zdarzają, a one nie rzutują. To jest jakiś jeden element z dziewięćdziesięciu dziewięciu procent tego, co robię, więc czasami popełnię błąd, czasami wy popełnicie błąd i to jest wszystko ok, więc nie przejmujcie się tym, świat nie jest idealny. Trzeba realizować swoje plany, marzenia i ambicje. Na tym moim zdaniem życie polega. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!